Jak myślisz, kiedy relacje się udają?
Ach, kiedy relacje się udają? Myślę, że relacje się udają, czy to są relacje romantyczne, czy jakieś partnerstwo biznesowe, czy relacje z naszymi przyjaciółmi. Relacje się udają, kiedy są w tej relacji zaangażowane dwie dorosłe osoby. Co to znaczy? To znaczy, że bierzemy odpowiedzialność jako dorosła osoba za swój wewnętrzny świat, czyli za swoje uczucia, emocje, reakcje, sposób komunikacji, sposób stawiania granic. Dzięki temu możemy komunikować się z drugą osobą odpowiednio, w szacunku, zaufaniu, w szczerości. Jeżeli potrafimy w ten sposób ze sobą być, sobą się opiekować, to potrafimy wtedy też tworzyć piękne relacje z innymi osobami. I wtedy już niezależnie, gdzie ta osoba jest, czy ta osoba potrafi, czy nie potrafi, my dbamy o siebie najlepiej, jak potrafimy, w szacunku i w godności do siebie. I teraz, żeby relacje mogły ze sobą harmonijnie trwać i płynąć między sobą, kiedy spotykają się dwie takie osoby, które w miarę potrafią się sobą zaopiekować i biorą odpowiedzialność za, za siebie, to wtedy możemy stworzyć w miarę funkcjonującą dobrą relację, no bo nie oszukujmy się, relacje są różne i nie są idealne i każdy z nas czasami ma kilka procent tylko energii, żeby wnieść tą relację, inna osoba ma więcej i, i, i może w danym momencie ta osoba pokrywa tę, tą część i potem ta druga osoba wyrównuje, więc jest taka wymiana i jeżeli my mamy zaufanie, że ta druga dorosła osoba, tak jak i my, ma w sobie taki wewnętrzny kompas, w którym czujemy, żeby sobie nawzajem dawać, wyrównywać, dawać troszeczkę więcej, dbać o siebie, troszczyć się o siebie. Czyli nie tylko y, oczekiwać, że ta osoba sama siebie wyreguluje, tylko też czasami być dla siebie, po prostu taką czułą, bezpieczną przestrzenią na tyle, na ile potrafimy, aby ta druga osoba mogła w swojej bezbronności, w swoim wewnętrznym dziecku czasami też się przed nami pokazać, no bo wtedy tak naprawdę tworzymy piękną, głęboką więź i czasami jesteśmy w relacji tym dorosłym, a ktoś drugi jest tym dzieckiem. Ale ja czuję, że żeby taka relacja miała sens, to dwie osoby muszą być dorosłe, czyli dwie osoby muszą potrafić sobie jakoś radzić ze sobą, przede wszystkim ze swoją psychiką, a jeżeli nie potrafią same, to stają do edukacji, chodzą na terapię, czytają książki, uczą się tej inteligencji emocjonalnej, uczą się tej komunikacji bez przemocy, uczą się tej wymiany, w której obie osoby są wzięte pod uwagę.
gdzie dobro moje i dobro tej osoby jest na równi dla mnie ważne. Więc jeżeli takie dwie osoby są sobie życzliwe, dbają o siebie, w szacunku komunikują swoje potrzeby i swoje granice, troszczą się o siebie nawzajem, uzupełniają się w momencie, kiedy jedna osoba nie domaga, druga ma więcej energii, albo komunikują się, słuchaj, no dzisiaj mam nie za dużo energii, dzisiaj nic, nic nie wniosę, po prostu jestem w ciężkim stanie. Druga osoba mówi, no ja też. I dają sobie taki czas i taką przestrzeń na oddalenie, na przybliżenie. Jeżeli dwie osoby potrafią objąć relacje, a potrafią to zrobić, kiedy potrafią objąć siebie, to taka relacja poprzez kryzysy, poprzez dołki i wzloty, poprzez piękne chwile i trudne chwile pełne wyzwań może trwać, może płynąć, może się rozwijać, rozszerzać. Relacja też udaje się wtedy, kiedy dajemy tej drugiej osobie przestrzeń na rozwój i wspieramy ją z naszą życzliwością, ale też czasami czynami w tym, aby ona stawała do pełni swojego potencjału. Kiedy nie blokujemy, nie szantażujemy, nie narzucamy, ale inspirujemy tą drugą osobę, aby stawała się pełnią siebie, żeby wyrażała się autentycznie w prawdzie. To tworzymy tak piękne połączenie i tak piękne, pięknie płynące relacje, bo czujemy, że naprawdę ta druga osoba, z którą jesteśmy, chce dla nas jak najlepiej. W momencie, kiedy zaczynamy wieszać się na sobie, w momencie, kiedy zaczynamy oczekiwać, aby partner, partner pełnił rolę naszego rodzica i to się dzieje nagminnie, takie relacje na dłuższą metę nie do końca się udają. One się w pewnym momencie kończą i nie kończą się często w zgodzie, bo dziecko zawsze będzie miało pretensje do rodzica, że za mało kochał, że za mało dawał, że go nie było, tak? Więc ja czuję, że można by tak wiele mówić o relacjach i o tym, kiedy się udają. Wiele z tych relacji udaje się bez analizy intelektualnej, bez rozliczania, kto ile daje. Często relacje po prostu się udają, kiedy po prostu płyną w tym połączeniu i nie trzeba ich analizować. Ale rzeczywiście osoby, które chcą bardziej świadomie wejść w relacje, to są osoby, które zajmują się samorozwojem, poznawaniem siebie, uczeniem się nowych schematów funkcjonowania w relacji, zdrowszych mechanizmów obronnych, rozumieją swoje style przywiązania, rozumieją, dlaczego na przykład w relacji uciekają albo dlaczego się bardzo boją, kiedy zostają same. Więc w relacji nie musimy być już do końca uzdrowieni.
Jeżeli mamy odpowiednie połączenie, odpowiednią życzliwość, odpowiednie patrzenie na siebie i odpowiedni cel relacji, to w takich relacjach możemy nawzajem pomóc sobie, być dla siebie przestrzenią naszego własnego wewnętrznego uzdrowienia. Więc udają się, kiedy jesteśmy dorośli, na tyle, aby objąć tą relację w tym, co piękne i w tym, co trudne. A to już w każdej relacji płynie zupełnie inaczej na różnym poziomie.